Witam. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej praktycznemu przewodnikowi opartemu na pracę Waldemara Wierzyckiego. To będzie taka instrukcja krok po kroku, która ma pokazać, jak osiągnąć osobistą suwerenność i bezpośrednie połączenie z uniwersalną energią. Zaczynajmy!
No dobrze, to jakie jest to kluczowe pytanie, na które będziemy szukać odpowiedzi? W zasadzie sprowadza się ono do tego, jak można dojść do takiego stanu, w którym stajemy się w pełni niezależni energetycznie, w pełni panujemy nad swoim wnętrzem. Można powiedzieć, że to taka nasza wspólna podróż w kierunku wzmocnienia.
No właśnie, ale co to tak naprawdę znaczy, ta cała suwerenność, do której niby dążymy? Według źródła to nie jest tylko jakaś tam niezależność, chodzi o stan całkowitego samostanowienia, o bezpośrednią, niczym niezakłócaną więź z źródłem energii. I to bez potrzeby słuchania jakichś zewnętrznych pośredników czy guru. I to jest ten ostateczny cel wszystkich praktyk, o których zaraz powiem.
Okej, przejdźmy do konkretów. Zaczynamy od kroku numer jeden, który jest no, absolutną podstawą. To jest fundament wszystkiego. Bez tego wszystkie dalsze działania po prostu nie będą miały sensu, nie będą miały solidnego gruntu.
A więc jak ten cały proces wygląda w praktyce? No, posłuchajcie. Krok pierwszy. Trzeba wyjść na zewnątrz, spojrzeć w niebo i dostrzec takie małe, tańczące iskierki światła. Krok drugi. Wyobrażamy sobie, że zbieramy te wszystkie iskierki w jedną, świetlistą kulę tuż nad naszą głową. Trzeci krok to wciągnięcie tej kuli dosłownie, używając mięśni brzucha, prosto do naszego splotu słonecznego. Co dalej? Przesuwamy tę kulę w dół, przez nogi, aż do stóp i wypychamy z siebie całą negatywną energię. Taki symboliczny szlam prosto do ziemi. I na koniec, w kroku piątym, to czyste światło wraca z powrotem w górę, kończąc cykl i na stałe kotwiczący się w naszym splocie słonecznym. Proste, prawda?
Dobra, energia jest już czysta. I co teraz? No właśnie, teraz pojawia się kolejne, super ważne zadanie. Jak tę czystą energię chronić? Następny krok to zabezpieczenie się przed tymi wszystkimi zewnętrznymi, często negatywnymi wpływami. Zobaczmy, jak to się robi.
Samo tworzenie tarczy jest w sumie dość intuicyjne, trzeba po prostu skupić się na tym świetle w splocie słonecznym i pozwolić mu się rozszerzyć, tak żeby otoczyło całą sylwetkę taką świetlistą bańką. Kiedy tego używać? Najlepiej codziennie, szczególnie przed wyjściem do pracy, do sklepu, w jakiekolwiek zatłoczone miejsca. A co jeśli poczujemy nagły atak, taki napływ negatywnej energii z zewnątrz? Wtedy, jak czytamy w materiale, trzeba użyć tego światła jak węża strażackiego i aktywnie wypchnąć tego intruza ze swojej przestrzeni.
A teraz zejdźmy na ziemię i to dosłownie. Porozmawiajmy o naszym ciele. Według tej koncepcji silne, zdrowe ciało fizyczne jest absolutnie niezbędne, żeby w ogóle móc radzić sobie z wyższymi częstotliwościami energetycznymi. To nasze naczynie. Spójrzmy, co tu mamy. Z jednej strony uziemienie, czyli po prostu chodzenie boso, co ma regulować przepływ energii. Proste. Z drugiej coś bardziej zaawansowanego, wsparcie na poziomie komórkowym, na przykład przez suplementy takie jak N A D plus
I aminokwasy, które mają pomagać na zmęczenie i tak zwaną mgłę mózgową. Autor wspomina też o olejkach eterycznych, które podobno podnoszą wibracje. No i oczywiście fundament – unikanie toksyn w jedzeniu. W skrócie, jedzmy rzeczy, których składniki potrafimy wymówić. Wszystko to łącznie z ochroną przed nadmiarem technologii, jak chociażby ograniczenie niebieskiego światła, ma utrzymać nasze ciało w jak najlepszej kondycji.
Okej, ciało zaopiekowane. A co z tym, co dzieje się w głowie? Bo okazuje się, że nasze myśli i emocje to nie jest jakaś tam bierna sprawa. To są potężne narzędzia, którymi, czy tego chcemy, czy nie, kreujemy naszą rzeczywistość.
I tu dochodzimy do czegoś, co jest naprawdę, naprawdę ciekawe. Zobaczcie na to rozróżnienie. Z jednej strony mamy wiedzę, czyli wszystkie informacje z zewnątrz, z książek, z internetu. Materiał źródłowy sugeruje, że ta wiedza może być i często jest zmanipulowana. A z drugiej strony jest mądrość. I to jest coś zupełnie innego. To nasza wewnętrzna intuicja, ten cichy głos, który ma pochodzić bezpośrednio z naszego połączenia ze źródłem. I to właśnie na tym głosie, według tej filozofii, należy polegać.
I teraz uwaga, bo to jest chyba jedno z najważniejszych ostrzeżeń w całym tym przewodniku. Chodzi o świadome zarządzanie naszymi emocjami. O to, żeby pewne stany, pewne emocje nie przejęły nad nami kontroli.
Autor materiału używa tu bardzo mocnego języka, mówi wprost. Stwierdza, że takie emocje jak gniew, strach czy poczucie winy to nie jest tylko nasz wewnętrzny problem. Sugeruje, że są one rzekomo wykorzystywane przez jakieś zewnętrzne systemy kontroli do, no cóż, dosłownego wysysania z nas energii życiowej. To jest absolutnie kluczowy punkt tej filozofii. No dobrze, to skoro nie, to, to co w zamian? Odpowiedź jest w sumie bardzo prosta i przyjemna. Zamiast karmić te negatywne stany, należy tworzyć z radością. Znaleźć sobie jakąś pasję, gotowanie, malowanie, cokolwiek, co wprowadza nas w stan harmonii ze źródłem. I co jeszcze ważniejsze, skupić się na teraźniejszości. Bo jak czytamy, cała nasza moc do kreowania czegokolwiek znajduje się tylko i wyłącznie w teraz, a nie w rozpamiętywaniu przeszłości czy zamartwianiu się o przyszłość.
Na chwilę dotknijmy teraz tematu, który w materiale źródłowym jest opisany jako coś dla bardziej zaawansowanych. Chodzi o komunikację niefizyczną, ale z ogromnym naciskiem na etykę.
Technika, o której mowa, polega na wysłaniu takiego energetycznego sznura z mózgu do innej istoty. Ale, i to jest absolutnie kluczowe, jest tu jedna bardzo ważna zasada. Nie wchodzimy nikomu do głowy. Chodzi tylko i wyłącznie o odczytanie ogólnej częstotliwości, wibracji, którą ktoś emanuje, a nie o naruszanie prywatności czyichś myśli. To jest granica, której się nie przekracza.
Wow, dużo tego. Od energii, przez ciało, po umysł.
Więc pojawia się takie naturalne pytanie, no dobra, ale od czego tak po ludzku zacząć? Co można zrobić tu i teraz już dzisiaj?
I odpowiedź na szczęście jest taka, że najlepiej zacząć od najprostszych rzeczy. To nie musi być skomplikowane. Uspokoić umysł, odciąć się od tego całego zewnętrznego hałasu, zamiast szukać odpowiedzi w mediach albo pytać innych, zacząć słuchać własnej intuicji i tego, co mówi nam nasze ciało. Pójść na spacer do lasu i zacząć tą prostą praktykę wizualizacji światła. To jest idealny, bardzo praktyczny punkt startowy.
I na sam koniec zostawiam wszystkich z pytaniem takim do przemyślenia, które w zasadzie spina całą tę koncepcję w jedną całość. Jeśli cała nasza moc do zmiany i tworzenia jest dostępna tylko i wyłącznie w obecnej chwili, to gdzie tak naprawdę, w którym dokładnie momencie zaczyna się ten akt prawdziwej kreacji?